Witam Państwa, Elżbieta Gas. Chciałabym dzisiaj Państwu opowiedzieć o satanistycznych rytuałach, które są w zasadzie powszechnie stosowane. Głównie to nauczono ludzi po to, żeby ściągać ludzi w jak najniższe energie. Takie rytuały jak na przykład picie krwi, jedzenie ciała, to są typowo satanistyczne rytuały. Kładzie się ofiary na ołtarzu, oprócz tego pokazuje się różne znaki, są satanistyczne pentagramy, są stworzone na znakach od Pana Stworzyciela, które są znakami pozytywnymi. Utworzono na przykład pentagramy śmierci. I ludzie, którzy takimi pentagramami będą się posługiwać, będą wołali o śmierć. Jeżeli ktoś będzie nosił sobie czaszka na koszulce, wytatuowane gdzieś czaszki, demony, to jest nic innego jak w życiu same tematy, same problemy i ściąganie na siebie różnych negatywnych wypadków. To jest w życiu, się to przejawia takim bardzo ciężkim życiem, jak to ludzie mówią, ciężko mi w życiu. Tak to się przejawia właśnie, bo powinniśmy hołdować pozytywnym znakom, natomiast znaki satanistyczne to są negatywne znaki. I tutaj ludzie powinni mieć tego świadomość, że jak pokazujemy rogi, to są satanistyczne znaki, to są rogi demona. I taki znak będzie człowieka ściągał praktycznie w pozbawienie się ciała, tak zwaną ziemską śmierć.
To wszystko jest po to, żeby zdepopulować ludzi, żeby wciągnąć w ludzi satanistyczne rytuały właśnie dokładnie po to, żeby człowiek był jak najniżej. Chodzi o to, żeby człowieka odciągnąć od właściwego duchowego życia. Po to się w szkołach uczy różnych dziwnych rzeczy, które w ogóle w życiu są bez przydania się, ale to się rozwija rozum. Zamiast uczucia. Człowiek musi być uczuciowy, wewnętrzny. Wtedy taki człowiek idzie właściwą drogą. Człowiek, który kieruje się rozumem, idzie dla siebie drogą praktycznie żadną duchową. To jest droga, która prowadzi w stronę ciemności. Na Ziemi w tej chwili jest potężna walka ciemności ze światłem. Ciemności muszą przegrać. To jest walka, która musi być przez ciemności przegrana, ponieważ chodzi o duchowe, prawdziwe życie. Musi być ten reset, ale on bez możliwości wykorzystania go przez ciemności. Pan Stworzyciel czuwa. Często słyszę, że Pan Stworzyciel mnie nie kocha, Pan Stworzyciel tutaj pozwala na takie rzeczy. Proszę Państwa, Pan Stworzyciel stworzył stworzenie i dał w nie prawa. Te prawa działają samoczynnie. Prawo ciążenia, prawo przyciągania jednorodnego i prawo skutku zwrotnego. Ale pamiętajmy o tym, że ta inkarnacja jest inkarnacją całkowicie rozliczeniową. Rozlicza się karma ze wszystkich inkarnacji, musi się rozliczyć wszystko to, co działaliśmy w poprzednich inkarnacjach i w tej. Każdy duch na ziemi musi się rozliczyć. Zostaną na ziemi wyłącznie duchy, które rokują nadzieję na zmiany. Zmiany siebie w człowieka prawdziwie duchowego. I te zmiany muszą zaistnieć. Żadnych szans, żeby wygrały ciemności. Ponieważ ludzie kłamią. Władza kłamie. Ja już wiele razy o tym mówiłam, że jeżeli ludzie okłamują się nawzajem, a to jest na zasadzie takie okłamywanie, że no pytam się człowieka, czy sprzedaje jajka, pytam się człowieka, czy te jajka są kury karmione paszą, czy czymś innym.
No, pan mówi, że czasami paszą, ale większość jest karmione tam dniami, to jakimiś tam burakami, to czymś tam jeszcze. No ale zaczyna mnie piec gardło, to znaczy, że człowiek bez mówienia prawdy. Sprawdzam to energetycznie, przepuszczam to przez siebie, no ciągnie energię, więc bez bycia taka prawda. Ale nabywam parę jajek i te jajka śmierdzą. Mają taki mało przyjemny zapach. Jajko powinno pachnieć. To wtedy to jest dobre jajko. I teraz ten człowiek mnie okłamał. Dla niego skutki zwrotne. Ponieważ powinien powiedzieć prawdę. Ale ponieważ tacy ludzie wszędzie kłamią, w sklepach, pytam o to, czy jest świeże mięso. No świeżutkie, dzisiaj przywiezione, a ono tam już jest 2 tygodnie, tak? I wszędzie najmniejsze sprawy to są kłamstwa. Dlatego ta władza odzwierciedla to, co się dzieje tutaj między Polakami, to, co się dzieje tutaj między nami, między w ogóle ludźmi na ziemi. Dlatego władza kłamie, ponieważ to jest tylko pokazane, co robią ci ludzie. Macie, zobaczcie, wy jesteście tacy, wasza władza jest taka sama. Jeżeli ludzie zaczną mówić prawdę i będą robić bardzo dobre rzeczy, to wtedy ta władza będzie się musiała dostosować energetycznie do tych ludzi. Ale to jest warunek. Mówimy wszędzie prawdę. To jest bardzo ważne dla nas. Jeżeli my się zmienimy, to ci ludzie na zewnątrz muszą się zmienić, bo to jest budowanie swojej rzeczywistości. Jeśli ja mówię prawdę, przyciągam ludzi, którzy mówią prawdę. Jeśli ja będę kłamać, no to przyciągnę wtedy ludzi, którzy będą mnie okłamywać. Natomiast no, potrzebuję towary i idę do ludzi, do których pytam. No to jest też test dla tego człowieka. Pytam go, czy to jest takie. No jest kłamstwo, więc skutek zwrotny. I wiele razy na przykład, tutaj już bez chcenia jestem dawać przykładów, że ktoś mi coś sprzedaje i potem konsekwentnie widzę, że poniósł konsekwencje tego, co zrobił. Bo mówi co innego, a robi co innego.
Tak się właśnie dzieje. Więc jeżeli my się zmienimy, to wtedy wszystko wokół nas będzie musiało się dostosować. A my ciągle chcemy wszystkich zmieniać, tylko nie siebie. Najpierw zmieńmy siebie, zamiast zmieniać swoje dzieci, swoich rodziców czy kogokolwiek. My się zmieńmy. Dajmy im przykład taki, że jesteśmy wzorem dla nich, wzorem do naśladowania. Ponieważ tak właśnie to powinno wyglądać. Proszę Państwa, Polacy, Polak, Polaka powinien wspierać wszędzie. Wszędzie, gdzie jesteśmy, powinniśmy się wspierać. Ponieważ jesteśmy narodem wybranym. Polska to kraj wybrany. W Polsce Polacy są najbezpieczniejsi. I tutaj, jeżeli Polacy będą w Polsce, to tu jesteśmy bezpieczni. Gdzieś tam w innym kraju może być mało bezpiecznie. Ale to każdy wybiera sam. To jest decyzja. Ja wiem, że tu jestem bezpieczna, tu w Polsce. I bez zamiaru jestem gdziekolwiek wyjeżdżać, gdziekolwiek się przemieszczać. Tu w Polsce jest mój dom. I będzie w Polsce mój dom. Polska była, jest i będzie, ponieważ Polska to kraj wybrany. Polacy, naród wybrany. Zeszło do Polski, kraju wybranego, 300 tysięcy dzieci indygo, ismanów. Zeszli po to, żeby tutaj w Polsce, kraju wybranym, rozpocząć budowę wszystkiego od nowa, wszystko na nowych zasadach, nowych podstawach, nowe prawa, wszystko nowe. Absolutnie bez możliwości, żeby zostało to stare. Człowiek musi być duchowy. Człowiek człowiekowi musi być pomocny. To nie to, co dzisiaj jest, że jeden człowiek zarządza tym, że truje się żywnością, truje się lekami, truje się wodą, truje się powietrzem. Jak to możliwe, żeby był dopuszczony glifosat do obrotu, który jest rakotwórczy? Jak to w ogóle możliwe, żeby człowiek zabijał drugiego człowieka? Przecież to ktoś na to pozwolił. Jeżeli lekarz świadomie wie, co to jest ta szczepionka i szczepi innych, uważam, że powinien konsekwentnie za to odpowiedzieć, ponieważ jest to depopulacja ludzi. I muszą ludzie za to odpowiedzieć, nawet swoją głową. Absolutnie bez możliwości, żeby człowiek zabijał człowieka. W żaden sposób. W żaden. Człowiek musi pomagać drugiemu człowiekowi. Polak Polakowi. To wszystko, co dzisiaj się dzieje na ziemi, jest zaplanowane od bardzo dawna i to sobie realizują, ale ci ludzie współpracują razem. I tak samo Polacy powinni nauczyć się współpracować. Dzielą nas religie, dzielą poglądy, ludzie skaczą sobie do oczu. Jak tylko trochę powiem za dużo prawdy, to już ludzie się odwracają. Dlaczego? Rzeczowe argumenty. Proszę bardzo, mogę się zgodzić. Chcę tutaj przykładów podawać, ponieważ uważam, że ten czas jest tak ostateczny, że im więcej prawdy powiemy, tym lepiej. Proszę Państwa, każda religia to jest zniewolenie człowieka, zniewolenie. Przyjrzyjcie się temu wszystkiemu. Na kolana ludzie krzyczą, na kolana, moja wina. To jest poddany, niewolnik. Poczytajcie sobie o religiach, poczytajcie sobie, co to znaczy w ogóle religia, sekta. Spróbujcie to połączyć. To jest duża sekta, która została legalnie tutaj w Polsce zalegalizowana prawnie. Ale to jest sekta, nic innego. Każdy ten człowiek, który mówi o tym, że jest katolikiem. Proszę Państwa, nazywano ich katolikami dlatego, że katowali ludzi. Na górze śpiewali pieśni, a w piwnicach torturowano ludzi. Dlatego nazwano ich katolikami od kata, katowanie ludzi. Ja już też mówiłam o tym.
Jest wiele w internecie informacji o tym, co to są religie, że to jest niewolnictwo, niewolnik. Mówi się o tym, że ksiądz jest pasterzem, a ludzie to owieczki, baranki. No barany. My mamy wierzyć bezpośrednio w Pana Stworzyciela. Nam bez potrzeby jakikolwiek pośrednik. Często słyszę, że to niech Pani to udowodni. Oczywiście. Tu wystarczy tylko logicznie pomyśleć, bez potrzeby czegokolwiek udowadniać. To jest energetyczne. Jedzenie ciała to jest ten opłatek. Energetyczne, symbol. Ale wchodzicie Państwo w energię kanibalizmu. I to jest bardzo negatywne. To wciąga w najniższe energie. A symbolicznie pijąc krew, no to to jest wampiryzm. Tu wiele rzeczy można pokazać, jak to wygląda. Przecież ten krzyż z ukrzyżowanym Panem Jezusem Chrystusem, Nazarejczykiem, to jest nic innego, proszę Państwa, jak klasycznie przybita do krzyża laleczka, na której jest korona cierniowa, powbijane gwoździe, klasyczne voodoo. Przyjrzyjcie się. Macie to w swoich domach. To są ciemne kanały. To jest ciągle podpięty kanał do domu, który będzie ściągał ciemne energie. Proszę Państwa, demony. Demon to jest forma myślowa, stworzona przez człowieka bardzo inteligentnego. Forma, która się materializuje tuż obok nas. I ta forma funkcjonuje. To są satanistyczne rytuały. To jest wybór, czy Państwo będziecie wierzyć, czy nie. To jest Wasz wybór. Ponieważ jestem jasnowidzem, to to widzę, jakie to jest. To są tak ciemne energie, które ściągają ludzi po prostu w groby, w ciemne, najciemniejsze energie. W błoto, w szambo.
Proszę Państwa, to się czuje nawet. Ja wiem, że większość ludzi jest zablokowana, bo każda kościelna modlitwa czy pieśń kościelna to są wszystko kody hipnotyczne, które blokują ludzi. I tacy zablokowani ludzie są bez możliwości logicznego myślenia. A teraz popatrzcie Państwo, ludzie powyżej 40-50 lat, zaczyna się wypisywanie tabletek, szukanie chorób, badania za darmo. I już się przypisuje do końca życia na serce, do końca życia ciśnienie, do końca życia jakieś tam inne, cukrzyca i tak dalej. Jeżeli ludzie jedzą takie ilości cukru, a brakuje im miłości, uczucia, no to trzustka będzie chora, no. To wszystko da się wyleczyć. Ale leki to jest stan, w którym ten człowiek nawet jest bez możliwości logicznego myślenia. Te leki są coraz mocniejsze. Przy okazji zabijania Polaków jeszcze wyciąga się masę pieniędzy. Bo uważam, że na narodzie polskim jest to ludobójstwo. I muszą się Polacy obudzić. Już czas najwyższy. To wszystko zbliża się krokami milowymi. Musi się zadziać. Jeżeli ktoś mówi, że działa dla dobra człowieka i wymyśla jakieś preparaty mRNA, czyli genetyczne zmiany, to jest działanie przeciwko człowiekowi. Normalnie przeciwko ludziom. I to musi być rozliczone na ziemi. Zmieniono genetycznie rośliny po to tylko, żeby potem sprzedawać jakieś witaminy, suplementy diety. Żadnych suplementów diety, żadnych witamin. My, ludzie, potrzebujemy, tak jak samochód potrzebuje bardzo dobrego paliwa, my potrzebujemy dla naszego pojazdu bardzo dobrego jedzenia. Bardzo dobrego. Żadnych nawozów sztucznych. Żadnych. Jeżeli nawóz wyłącznie naturalny.
I to wszystko da się zrobić tutaj na ziemi. Ale to, jak to mówią, ryba śmierdzi od głowy. No i tak właśnie się dzieje. Ale ci ludzie muszą zostać rozliczeni z tego, co tutaj dzisiaj się dzieje. Powtórzę znowu. Pamiętajcie Państwo, co mówicie. Każde słowo ma ogromną moc. Moc słowa, moc ducha i moc wiary. Apeluję do Państwa. Mówcie prawdę. Najmniejsze kłamstwo zawsze pozostanie kłamstwem. Mówimy wyłącznie prawdę. Nieraz ktoś mówi, że kłamstwo w dobrej wierze. Absolutnie. Kłamstwo, nawet najmniejsze, jest kłamstwem i żadna dobra wiara. Mówimy prawdę. Jeśli nie możemy powiedzieć prawdy z jakiegoś powodu, milczymy, ale bez możliwości kłamać. Przestańcie się okłamywać nawzajem. Mówcie do siebie prawdę. Zawsze prawdę. Dziękuję bardzo i do usłyszenia.